To nie żart. Jedno zdanie Katarzyny Cichopek mówi wszystko o jej małżeństwie. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, którzy od października 2025 roku oficjalnie idą przez życie jako mąż i żona, u progu 2026 roku nie przestają dostarczać fanom emocji. Choć wydawałoby się, że po hucznym ślubie i spektakularnej wyprawie noworocznej do Chin para wciąż będzie unosić się wyłącznie na fali nieskazitelnego romantyzmu, najnowsza relacja aktorki z zimowych ferii w Turcji rzuca zupełnie nowe światło na ich relacje. Kasia, znana z ogromnego dystansu do siebie, opublikowała nagranie, które w kilka godzin stało się wirałem. Wymowne przewracanie oczami w odpowiedzi na męskie rady Macieja na stoku narciarskim to moment, w którym miliony internautów odnalazły cząstkę własnej domowej dynamiki. Mąż dojechał, te dwa słowa stały się symbolem wejścia ich związku w nową, autentyczną fazę, gdzie obok wielkich uczuć pojawia się urocza, małżeńska proza życia. Związek Cichopek i Kurzajewskiego to jedna z najbardziej fascynujących podróży w polskim showbiznesie ostatnich lat. Od pierwszych, nieśmiałych plotek, przez wspólne budowanie domu pod Warszawą, aż po dojrzałe scalanie dwóch rodzin w jeden sprawnie funkcjonujący organizm patchworkowy. Para, która u progu 2026 roku dzieli nie tylko życie prywatne, ale i zawodowe na antenie porannego pasma telewizyjnego, udowadnia, że kluczem do sukcesu jest umiejętność łączenia intensywnej pracy z pasją do podróży. Po powitaniu nowego roku w egzotycznym klimacie Azji, małżonkowie postawili na białe szaleństwo w tureckich górach. To właśnie tam, pośród ujemnych temperatur i porywistego wiatru, narodził się moment, który zmienił percepcję ich idealnego urlopu na rzecz czegoś znacznie bardziej ludzkiego i bliskiego każdemu z nas. Na wspomnianym nagraniu widzimy Macieja Kurzajewskiego w roli eksperta logistyka, który z ogromnym zaangażowaniem analizuje mapę stoku, omawiając każdy zakręt, wyciąg i stopień trudności trasy. Katarzyna, siedząca obok w profesjonalnym stroju narciarskim, reaguje w sposób, który fanki określiły jako ikoniczny. Jej wymowne spojrzenie w stronę kamery i wywracanie oczami to klasyczna reakcja na tzw. mansplaining w wydaniu ukochanego męża. Sytuacja ta, choć humorystyczna, pokazuje fundament ich małżeństwa. Maciej nie jest jedynie tłem, ale aktywnym, czasem aż nazbyt opiekuńczym partnerem, podczas gdy Kasia potrafi z lekkością i wdziękiem stawiać granice, zamieniając potencjalne spięcie w żart, który zbliża ich do siebie i do ich licznych obserwatorów. Nagranie Mąż dojechał potwierdza, że życie świeżo poślubionej pary u progu 2026 roku to nie tylko wielkie gesty, luksusowe hotele i dalekie wyprawy, ale przede wszystkim drobne momenty współpracy i wzajemnego docierania się.
Fani w komentarzach nie szczędzą komplementów, podkreślając, że właśnie taka naturalność sprawia, iż Kasia i Maciej są postrzegani jako jedna z najbardziej autentycznych par mediów społecznościowych. Ich relacja to połączenie bliskości, wspólnego planowania, nawet jeśli wywołuje ono zabawne wywracanie oczami i bezwarunkowego wsparcia. Turecki wyjazd narciarski stał się więc nie tylko relacją z aktywności fizycznej, ale ważnym komunikatem. W tym małżeństwie jest miejsce na śmiech, na własne zdanie i na bycie sobą, nawet jeśli oznacza to publiczne zażartowanie z przesadnej skrupulatności męża.